easy fifa coins kropka com, naprawdę sprawdzony serwis z ogromną ilością bardzo tanich coinsów, kod ALIEN na pięć procent zniżki, link w opisie. Witam wszystkich bardzo cieplutko w ostatnim już odcinku Messi Challenge. Postaram się grać wszystkimi zawodnikami, ale strzelać tylko Messi. Jeśli mi się nie uda, bo chcę awansować, tak? Chcę awansować. Więc jeśli mi się nie uda, to trudno, Messi Challenge nie będzie zaliczony. Jedziemy. Znalazł nam przeciwnika, mamy chyba fana Chelsea. Ja zmieniam nastroje czerwone, które zdecydowanie bardziej mi odpowiadają. Spójrzmy na jego zespół. Ja dodatkowo puściłem sobie w tle epicką muzę, taką mm, epicką. Wy tego nie słyszycie, ja po prostu podłożę swój podkład, ale mam nadzieję, że to wczucie się w tą epickość meczu pozwoli mi go wygrać. Jeden z obrońców musi zareagować. Dobrze. Świetnie, strzał był blokowany. A przynajmniej Diego Costa przepychany. Jest ładnie, ładnie, łatamy luki, łatamy luki, którymi... A, moje serce! Brrr. Tragedia, to była tragedia. Teraz dalekie dośrodkowanie, świetnie Mirinda. I Messi, Messi, jeśli on się teraz urwie, jeśli Messi się urwie tutaj, a Messi się urywa, Messi się urywa, Messi przepycha się ślicznie, idealnie. Zejście, Mema! <laughs> Jest! Jest rzut karny, bo Messiego się nie blokuje. Zabaleta, kochany kłapouszku mój, Messiego się w ten sposób nie blokuje. Neymar Junior musi zejść. W jego miejsce wchodzi legendarny Messi. Czy tym razem uda mu się bez przeszkód strzelić bramkę? Sprawdźmy. Na żółtym pasek. Lekka przycinka, ale jest! Messi na jeden zero. Jesteśmy o jeden krok bliżej do zwycięstwa. O to chodzi. Jest! Bardzo ładne odebranie. Prawie drugi raz udało się Modriciowi odebrać piłkę. I teraz niebezpieczna sytuacja. Trzeba to oddalić. Nie w ten sposób. Jest na straży Modric. Pięknie. Teraz Messi. Messi. O! Będzie faulowany czy nie? Zrywa się, chciałem powiedzieć z betonu, ale na betonie nie grają. Zrywa się z murawy, aby dołączyć do swoich um, pobr... Oh my god! Dobrze, i teraz Neymar nie będzie miał czasu na dokończenie tej akcji. Moi kochani, po pierwszej połowie mamy wynik tylko jeden zero lub aż jeden zero. Jak na razie Messi Challenge się sprawuje. Statystyki wydają mi się tutaj absolutnie nieważne, dlatego że panuję nad tym, co się dzieje na boisku. Nie chcę mówić do końca, że faktycznie tak jest, bo zapewne po takich słowach mogę łatwo stracić piłkę, dlatego po prostu grajmy. Cofamy się. Nie, nie mogę mu pozwolić źle, że zszedłem tak obydwoma obrońcami. Strzał z daleka! Brawo! Pięknie broni.
Dobrze, chłopaki. Co ja zrobiłem? Dlaczego Messi nie zareagował? Widać, FIFA zderpiła ostro. Jak i po jednej, tak i po drugiej stronie. Dobrze, panowie. Stróże, stróże tutaj bramki. A! Niebezpieczna taka piłka opadająca. Mogła wpaść po, po, po ukosie w okienko. Dobrze, brawo! Gdzież on tak wyszedł? Messi, Messi się wystawia. Messi biegnie. Podanie na Messiego górą! Czy to Messi w końcu strzeli? Messi! Aj! Messi jeszcze raz! Główka! Ale piękna główka! Modric strzał z dystansu! Ale aż mi się gorąco zrobiło! Piękny strzał Modricia. Jest! Messi na dwa zero, dziękujemy. To by było na tyle. Wydaje mi się, że przeciwnik nie jest w stanie zdziałać tutaj absolutnie nic. Został ośmieszony po krótkim podaniu. Nie wiem, dlaczego tak zrobił. Błąd po prostu najzwyczajniej popełnił. I skończy się to dla niego tragicznie. Dla mnie wręcz przeciwnie. Jestem zwycięzcą i idę po mistrzostwo ligi. Niebezpieczna sytuacja. Oczywiście to nie wpadnie. Ja jestem, ja dobrze wiem, jak ten gościu gra. Gra cały czas tak samo i kończy się wyzwanie Messim. Słuchajcie, powiem wam tak. Wydaje mi się, że naprawdę ten challenge był dość ciekawy. Mam nadzieję, że się podobało, kochani. Nie zapomnijcie dać łapki w górę i zerknąć na mój kanał po inne filmiki, bo jest tego mnóstwo i na pewno będziecie się dobrze bawić. Ja się teraz z wami żegnam. Trzymajcie się i papa, rakieta w dziurę!